Jak się ubrać na to wesele? No to to, to jest bardzo ważne, na które? Nie chodzi tam o tu jakieś rodzina, przyjaciele i tak dalej, no bo tu suknie ślubne, ale zobaczcie, że one mają pewien rys wspólny. Po pierwsze są no piękne, przyozdobione, ale są białe. Zaraz do tego wrócę. Jak się na ten właściwy, najważniejszy ślub i wesele ubrać? Ślub, wesele z Jezusem Chrystusem w niebie. Ostatnia księga Biblii o tym opowiada, dziewiętnasty rozdział Księgi Apokalipsy. I pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, tak naprawdę, przepraszam, że będę mówił o tym, trzeba się umyć. Nie myśleć o stroju i sukni, ale najpierw trzeba się umyć, żeby być na tym weselu jako oblubienica, czyli panna młoda. Stan wyjściowy z powodu grzechu jest taki, że jesteśmy brudni, że jesteśmy ubłoceni albo jeszcze co gorszego, że nasze, nasz strój to jakieś szmaty skrwawione i tak dalej. Tak Biblia wszystko to opisuje. Po to poszedł Jezus na krzyż Golgoty, aby przelać swoją krew, żeby nas umyć. Każdy, kto osobiście zawoła do Jezusa Chrystusa po obmycie z grzechów, jest czysty w oczach Boga. Czyli najpierw trzeba się umyć we krwi Jezusa Chrystusa, osobiście do Niego zawołać. A teraz zobaczcie, jest mowa o stroju. O stroju Panny Młodej. I dano jej, ósmy werset, przyoblec się w czysty, lśniący bisior. To jest właśnie białe, piękne, białe szaty. I do dzisiaj jest to w tradycji ujęte. A bisior oznacza sprawiedliwe uczynki świętych. Jak się ubrać? A to już dziś możesz zacząć pracę. Jesteś zbawiony, ale teraz, kiedy wybierasz zrobić coś złego, co nie podoba się Jezusowi, czy też wysilić się, by zrobić coś dobrego dla Niego, to właśnie kolejny element szaty przygotowujesz na to wesele.